Cześć, witajcie. Dzisiaj na testach kolejna gierka lotto. Tym razem będzie to gierka Statki. Jest to kolejna gierka, która jest z nami od samego. Ok, na saldzie mam startowo 883 zł 40 groszy i zagramy sobie 10 razy, ale za stawkę 2 zł. Tak więc zagramy łącznie za 20 zł. Dobra. Zaczynamy. Stawka 2 zł i uruchamiamy pierwszą grę. Dobra. Jak widzicie, mamy tu przed sobą 6 statków. 6 statków i w tym momencie będziemy kręcić tutaj kołem. W każdej rundzie mamy 5 zakręceń kołem i pośród tych zakręceń możemy trafić tak. Wartość od 1 do 5 oznacza, ile razy dany statek może się przesunąć pól do przodu, bo chodzi tu przede wszystkim o to, żeby statek dopłynął do brzegu, czyli dopłynął do tej skrzyni, a w skrzyni jest wtedy jakaś wygrana przypisana i wtedy wygrywamy. Więc może być od jedynki do piątki i tyle pól się przesuwa statek. Ale liczba pól do przesunięcia to nie jest wszystko, ponieważ możemy tutaj odkryć również bonusy. Są dwa rodzaje bonusów. Jeden to jest taki z takim symbolem wiatru. Trzy takie symbole wiatru uruchamiają nam bonus polegający na dodatkowym zakręceniem tutaj sterem. Czyli tak, pojawia się taki duży ster i nim kręcimy tam i coś losujemy sobie ekstra. Są też muszle. Możemy też mieć muszle i trzy muszle uruchamia bonus z muszlami, gdzie również coś tam możemy wygrać. Możemy wygrać kwotę, ale możemy wygrać tam też jakąś, powiedzmy, chorągiewkę na przykład, ponieważ chorągiewki to kolejna rzecz, którą tutaj możemy wykręcić. O, mamy już dwa symbole wiatru. Zostały jeszcze dwa zakręcenia. A więc zbieramy też takie chorągiewki niebieskie, widzicie tu po prawej stronie. I tu przy stawce 2 zł musimy zebrać tak 3 chorągiewki minimum, aby po prostu coś wygrać. Za 3 chorągiewki jest dycha, za 4 chorągiewki jest 3 dychy, za 5 chorągiewek jest stówka. Tak to wygląda przy stawce 2 zł, którą gramy w tym momencie.
Więc chorągiewki też zbieramy. Patrzcie, mamy drugą muszlę. I zostało nam jeszcze jedno zakręcenie. Mamy trzeci wiatr i mamy właśnie bonus. To jest właśnie bonus. Za 3 wiatry mamy ten bonus ze sterem, którym kręcimy. I zobaczymy, co tu wylosujemy. Muszle. Wylosowaliśmy dodatkową muszlę, a dodatkowa muszla nam się przyda, bo uruchomimy teraz bonus z muszlami. Wybieramy muszlę. Mamy 8 muszelek do wyboru. Wybieramy którąś. A tutaj mamy plus 1, czyli mamy dodatkowe zakręcenie kołem. Tak naprawdę. To wylosowaliśmy w muszlach dodatkowe zakręcenie kołem tutaj. Ok, możemy też mnożnik tu wylosować. Widzicie, u góry teraz wylosowaliśmy mnożnik. Taki mnożnik podwaja wygraną na skrzyni, nie? Czyli tu było 2 zł, zmieniło się nam w 4 zł. Także wylosowaliśmy pomnożenie wygranej. Dobra, mamy ostatnie zakręcenie kołem. Nie widać tu na razie wygranej, ale zobaczymy. Co tu mamy? Dwie chorągiewki. Druga chorągiewka nam się pojawiła niebieska, ale to za mało. No nic, nic nie wygraliśmy tutaj za pierwszym razem. Nie ma żadnej wygranej. Dobra, kolejny raz znowu za 2 zł. Gramy. Wiatr, muszla, dodatkowe zakręcenie kołem również tu się może pojawić. Więc mamy jeszcze 4 zakręcenia. Tu mamy i 2 wiatry, i 2, i dwie muszle, więc blisko bonusów. Jest pierwsza chorągiewka niebieska. Potrzebujemy przynajmniej 3. Właśnie dychę, żeby wygrać te 3. Ostatnie zakręcenie i nie dopłynęliśmy do brzegu żadnym statkiem. Znowu los przegrany. Gramy po raz trzeci.
O, mamy mnożnik razy 2 dla statku u samej góry. Jeszcze dwa zakręcenia przed nami. Dodatkowe zakręcenie złapaliśmy tutaj, więc jeszcze dwa zakręcenia. O, aż 5 pól poszedł do przodu, statek na dole. Zostało ostatnie zakręcenie. Jest muszla, więc będzie bonus jeszcze z muszlami. Ok, może ta muszla. Mamy dodatkowy obrót kołem, sterem. Dodatkowy obrót sterem, więc będzie jeszcze jedna szansa dla statków, aby dopłynąć do brzegu. Czy któryś dopłynie? Było blisko, ale żaden statek nie dopłynął tutaj do brzegu, więc wciąż mamy brak jakiejkolwiek wygranej. Jest tu mnożnik wygranej dla drugiej skrzyni. Będzie można 8 zł wygrać tym drugim statkiem. Trzecie zakręcenie. Mamy 3 razy wiatr, czyli będziemy mieć bonus ze sterem. Kręcimy. Plus 4. Możemy podejść pola tym statkiem. Więc zbliżyliśmy się do wygranej 8-złotowej. Mamy dodatkowy ruch sterem, więc jeszcze 3. Jest niebieska chorągiewka po raz pierwszy. I ostatni ruch. Czy któryś dopłynie? Żaden nie dopłynął. Znowu po raz kolejny żaden statek nie dopłynął. No niestety. Nie mamy szczęścia, ale próbujemy po raz kolejny. Jest pierwsza niebieska flaga. Są dwie muszle.
Jest trzecia muszla, będziemy mieć bonus z muszlami, co tym razem wylosujemy. 5 pól do przodu dla tego statku. No to nam troszkę tu podjechał fajnie. Jeszcze dwa zakręcenia kołami. O, jeszcze ma 3 ten statek, to już będzie blisko mety. I ostatnie zakręcenie. Jest, dopłynął ten u góry. Dopłynął również biały. Mamy dwie niebieskie chorągiewki. 12 złotych. No, pięknie. W końcu się udało. 12 złotych. Jesteśmy na plusie. To mi się podoba. Ok. To gramy ponownie. Jak widać, nie szło nam, ale jak już nam poszło, to dobrze. Dwa razy wiatr zawiał. Jeszcze raz będzie. Jest, po raz trzeci. Będzie bonus ze sterem. Kręcimy i próbujemy coś tu trafić. Znaczy to, że coś trafimy, to na pewno. Ale żeby to było coś fajnego. No dodatkowy ruch sterem w grze głównej. Czyli tu będziemy mieć teraz 3 zakręcenia jeszcze w grze. O, podwojenie wygranej. Oby było 400. No raczej się nie uda. Ok, ostatnie zakręcenie w tej rundzie. No żaden statek nie dopłynął, więc przegrywamy tym razem i gramy ponownie. Jest niebieska chorągiewka po raz pierwszy. Jest muszla. O tutaj, o, ten dostał 5, ale go cofło teraz. Mamy wiatr. O, fajne wartości, po 5 pól tutaj. Jest duża druga muszla też. Zobaczymy, co będzie za ostatnim razem. No, brak wygranej. Gramy po raz kolejny.
No wygraliśmy tylko raz do tej pory, ale za to aż 12 zł. Ostatnie zakręcenie. Czy któryś dopłynie? Czy coś tu się jeszcze wydarzy? Chyba nic. Chyba nic. Koniec gry. Ok, dwie gry do końca. Zagraliśmy 8 razy. Wygraliśmy tylko raz, ale 12 zł. Przy stawce 2 zł to całkiem nieźle. 12 zł wygrać. No ja liczę, że jeszcze tu w tych dwóch ostatnich próbach coś wygramy. To by było bardzo słabo. Na 10 gier raz tylko wygrać. Bardzo słabo. Ok, mamy pierwszą chorągiewkę niebieską. Ostatnie. O, jest! Dopłynął ten u góry. Mamy 2 złote. Mamy drugą chorągiewkę. No tylko drugą. Trzeba mieć 3. Przynajmniej, aby wygrać coś z chorągiewek, ale tutaj jeden statek dopłynął. Mamy więc też 2 złote. Ok, no to ostatnia próba. Ostatni raz próbujemy zagrać za 2 złote. Mamy niebieską chorągiewkę. Jeszcze 3 zakręcenia. Jest druga niebieska chorągiewka. Ok, jest fajnie. I wciąż mamy 2 zakręcenia. Fajnie by było zdobyć trzecią, by było 10 złotych. Oj, pomnożyło nam tu jeszcze. Będzie 16 w tej skrzyni trzeciej. Ostatnie zakręcenie. No niestety nie ma trzeciej niebieskiej chorągwi. Żaden statek też nie dopłynął, więc nie wygrywamy. Słuchajcie, 10 prób. 2 razy wygraliśmy, ale 14 zł łącznie, więc jesteśmy jedynie 6 zł tutaj na minusie. Dziękuję dzisiaj za ten test gierki z Wami. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dawajcie łapki w górę. Cześć!